W zeszłym roku uruchomiliśmy pilotażową usługę streetbusa dla osób bezdomnych. Streetbus to jest takie miejsce, do którego osoby bezdomne w okresie zimowym mogą przyjść po to, żeby się ogrzać. Miejsce, w którym mogą zjeść kanapkę, otrzymają termos z ciepłą herbatą, z ciepłą kawą. Mogą również otrzymać koc. Wśród osób bezdomnych są bezdomni, którym trudno jest dostosować się do regulaminów ogrzewalni, do regulaminów noclegowni, albo których problem z uzależnieniem jest na tyle duży, że mają problem z ograniczeniem picia nawet do takiego poziomu, żeby skorzystać z noclegu w ogrzewalni. Osoby te najczęściej przebywają w miejscach niemieszkalnych, a po to, żeby ich wesprzeć w tym trudnym okresie zimowym, uruchamiamy usługę streetbusa. Autobus porusza się po Krakowie w nocy, zatrzymuje się w trzech miejscach. W tym roku, biorąc pod uwagę skupiska osób bezdomnych w mieście, ale też ich opinie, autobus będzie się zatrzymywał pod Muzeum Narodowym, na ulicy Lema oraz na przystanku S K A Podgórze.